W Codzienniku Artystycznym akcja Rafała Betlejewskiego zrealizowana w ramach projektu Rewiry na lub nad ulicą Lubartowską w Lublinie. Lubartowska to jedna z tych ulic Lublina, którą określa się mianem trudnych, społecznie zaniedbanych.
Ja pomyślałem sobie, jak poszedłem na tą ulicę Lubartowską i tak, że miałem wrażenie, że tam jest dużo takich potłuczonych skrzydeł, wiesz, takich porzuconych skrzydeł wręcz, że ludzie jakby postanowili chodzić po ziemi, chodzić bardzo twardo jednak po ziemi, trzymać się tych realiów, z którymi muszą sobie radzić i zmagać się z nimi. I pomyślałem sobie, że gdzie fajniej albo gdzie wspanialej zabrzmiałby taki sen o lataniu, o wznoszeniu się, o oderwaniu się od codzienności, o powrocie do marzeń. I tak sobie pomyślałem, że może by się udało zrealizować taki pomysł, postawienie dźwigu, który na doliny doczepia człowieka bezpośrednio. W taki sposób, żeby można było machać rękoma i nogami, czyli w <laughs> zasadzie jakby, wiesz, latać.
Na dachach ustawiono postacie z baśni.
No, bardzo mi się podoba ten pomysł, muszę powiedzieć. To taki utopijny pomysł rewitalizacji poprzez sztukę czy poprzez działanie artysty, moim zdaniem zupełnie rzecz wykonalna. <laughs> Natomiast z drugiej strony kto wie, bo bywają takie momenty inspiracji, które ktoś nagle dostaje gdzieś od kogoś, prawda, które każą mu myśleć, że może świat nie jest taki jednowymiarowy, albo jest w nim coś więcej niż to, co się nam przedstawia, wiesz, tak na pozór.